Ty, na koncercie jakiś ziomek mi dał Medikinet, żebym mu podpisał. To jest, człowieku, ambasadorem, normalnie ten, ambasadorem A D H D w Polsce zostałem, <laughs> pozdrawiam, jeżeli o to chodzi.
Co? Ale opakowanie normalnie?
Ale to śmieszne, bo inna osoba z kolei y, podeszła, poinformowała, że y, jakąś całą pracę chyba licencjacką czy coś ogromną piszę właśnie na temat A D H D i jestem głównym omawianym przypadkiem na podstawie moich wypowiedzi ze Zgrzytu. I ponoć, ponoć to jest jakiś wielki hit na uczelni, jeżeli chodzi o, o takie badanie schematów myślenia, w jaki sposób działają osoby z A D H D, na co są odporne, na co nie są i tak dalej, więc zostałem przypadkiem klinicznym już oficjalnie, jeżeli chodzi o swoje spierdolenie. Bardzo się cieszę. Po-, pozdrawiam, pozdrawiam gorąco doktoranta, który się tym zajmuje.
Ale to fajna sprawa w sumie, to znaczy w takim sensie, że no, gadamy o tym publicznie, tak, wielokrotnie były nawiązania, stało się to już trochę takim memem podcastowym, tak samo jak wiesz, dopamina, A D H D, Medikinet, to, to <laughs> tak można było bingo odhaczać, więc w sumie fajnie, że też coś z tego wychodzi mądrego w finale i na przykład jacyś ludzie zaczynają badać temat i, i robią z tego całą pracę, to w sumie fajne, no.
Tak.